Współpraca występuje, gdy kilka osób działa na jakiś cel, jest zorganizowana i każdy stara się coś w tej grupie robić.
Pomaganie sobie nawzajem.
Ludzie po prostu pracują razem ze sobą na swoją korzyść.
Wzajemne zrozumienie.
To wzajemne pomaganie sobie.
Dążenie do wspólnego celu z innymi ludźmi.
Jest to naprawdę ciężka droga, ale niezwykła.
To praca w grupach. Bez niej nic się nie obejdzie.
I żeby się nie kłócić przy tym, to jest najważniejsze.
Nie chodziło nam tylko o to, żeby promować zasadę współpracy wśród osób młodych, ale też, żeby sprawdzić, czy to się sprawdza w praktyce.
Współpraca jest ważna dlatego, że kiedy pomagamy sobie nawzajem, no po prostu wszystko idzie lepiej i łatwiej.
Gdy współpracujemy, mamy bardziej poszerzone horyzonty i każdy z nas wtedy lepiej się czuje, niż gdyby miał pracować samemu.
Bez niej trudno jest nam się porozumieć z kimkolwiek i łatwo popaść w konflikt.
Współpraca jest ważna, ponieważ wszyscy jesteśmy sobie nawzajem potrzebni.
Dzięki niej możemy z innymi ludźmi porozumieć się.
Gdybyśmy nie współpracowali ze sobą, do niczego byśmy nie doszli.
Współpraca jest ważna, by dojść do celu.
W zeszłym roku, pracując z seniorami w Rzepienniku Strzyżewskim, poznaliśmy te fantastyczne dzieciaki, które widzicie za mną. Postanowiliśmy wtedy, że warto byłoby zrobić projekt dla młodzieży właśnie tu w Rzepienniku. Stąd też spotkaliśmy się z 20-osobową grupą, z którą jeździliśmy na warsztaty do Janowic, gdzie pracowaliśmy nad takimi tematami jak współpraca, odpowiedzialność za siebie i swoje środowisko.
W projekcie nauczyłem się współpracować w grupie.
Nauczyłam się współpracy.
Pracy w grupie.
Współpracy. Współpracy.
Współpracy. Współpracy.
Współpracować z innymi osobami i podejmować rozważnie decyzje.
I dowiedzieliśmy się, jakie mamy dobre i słabe strony.
I między innymi jak rozwiązywać konflikty.
Oraz dogadywania z innymi ludźmi.
Na przykład nie gadaliśmy dużo z innymi, a teraz mamy właśnie, zaprzyjaźniliśmy się.
Mogliśmy doświadczyć tego sami, że jeżeli współpracujemy, jest lepiej.
Wiem, jaki jest mój cel w życiu.
I wszystko da się razem zrobić.
Pod koniec tych warsztatów na trzecim dyskutowaliśmy, co możemy razem zrobić. Powstał pomysł, że może można by zrobić mural. I wtedy pojawiła się na horyzoncie Joasia, która wymyśliła fenomenalny projekt tego muralu. Wspólnie z dzieciakami go dopracowała.
Najważniejszym motywem jest 8 haseł, które stanowią kodeks współpracy między nauczycielami a uczniami. Widać, że idea muralu im się bardzo spodobała, zresztą to jest pomysł, który wyszedł od nich.
Po projekcie spróbuję rozwiązać problemy w szkole.
Będę starała się pomagać innym ludziom.
Będę wiedziała bardziej, jak zaradzić w danej sytuacji, na przykład w jakimś konflikcie.
Będę na pewno otwarta na wiele ludzi, których poznam, będę miała lepszy kontakt z wieloma osobami.
Postaram się bardziej zrozumieć innych.
Będę próbowała przekazać różne informacje dotyczące współpracy, które mogą się przydać kolegom i koleżankom.
Bohaterstwo życia codziennego to jest taka postawa, w której w momencie, w którym jest coś dla mnie ważne, to nie tylko potrafię o to zawalczyć, nie tylko potrafię o tym powiedzieć, ale też potrafię zgromadzić ludzi wokół siebie, którzy są w stanie ze mną walczyć o to, co dla mnie jest ważne. I mam nadzieję, że udaje nam się przynajmniej zaszczepiać odrobinę takiego mądrego, nowoczesnego bohaterstwa w młodych ludziach.
Nauczycielom chciałabym powiedzieć, że nauczyłam się tam bardzo dużo ciekawych i fajnych rzeczy.
To, że uczniowie to nie są wrogowie wobec nich, że można z nimi naprawdę fajnie współpracować i nie jesteśmy przeciwko nim, tylko z nimi.
Że być łagodniejszym dla nas.
Żeby nas bardziej zauważali w tej szkole, żebyśmy byli równo traktowani w szkole, żeby każdy uczeń był traktowany tak samo.
Że oni też mogliby organizować takie zajęcia, ponieważ są bardzo fajne.
Że zmieniłem się pod kątem charakteru i lepiej teraz pracuję w grupie.
Ideą tego projektu jest wyjście do młodych ludzi, którzy mogą wziąć sprawy w swoje ręce i pomalować szkołę na kolorowo.
Swoim rówieśnikom chciałem powiedzieć, że stracili parę dni fajnych przygód.
Niech żałują, że nie przyjechali tutaj na projekt, bo naprawdę strasznie zżyliśmy się tutaj i naprawdę nauczyliśmy się bardzo dużo o współpracy i o tym, jak żyć w grupie i na pewno nam się to przyda.
Wiele nam pomogło, na przykład na kartkówce z WOS-u.
Że współpraca to jest bardzo ważna rzecz, że to nie zależy tylko od jednej czy dwóch osób, tylko to się składa z dużej ilości osób. Jest potrzebna bardzo duża grupa, żeby stworzyć coś pięknego, tak jak ten mural. To jest naprawdę świetna rzecz i z chęcią wzięłabym w tym jeszcze raz udział.